Siema widzowie, to kolejny odcinek na moim kanale. Ja jestem Daniel i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z serii Jedi. Już czwarty na moim kanale. W poprzednim odcinku niestety musieliśmy go skończyć, dlatego, bo się nam zaciął i zminimalizowało mi cały dosłownie ekran. I miałem na samym środku ekranu jakby cały ekran, nie? Wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra. Zaczynamy. Gdzie jesteśmy? No dobra. No tu gdzieś nas zacięło. No tam wjeżdżaliśmy tą windą tam. Tu pamiętam. I tu jest ta winda. To jest oczywiście niezapisane, bo nie zapisałem sobie.
Hej! Co znaleźliśmy?
Dobra. Wjeżdżamy na górę. Odblokowano skrót. Co? Ty, zgniotło mnie. Dobra, ewidentnie muszę iść tutaj. Dobra, zapisuję sobie grę. Zapisałem. Dobra, teraz M. Holomapa. Teraz muszę iść jakby w lewo. O, tędy chyba. O no. Tylko tego nie pokazuję na mapie. Wskakuję. Wskakiwanie jest szybciej. Tego w ogóle nie używam. Co to jest? Co to jest? Ja na to pewnie gotowy nawet nie jestem. Dobra, i teraz o tędy, bo tędy nie mogłem się dostać. I teraz mam skoczyć. I znowu mam skoczyć. I znowu. Dobra, jesteśmy w sanktuarium.
Ścigamy się?
Dobra, dawaj.
Wow, lecimy!
Ścigaj się.
Nie skończyliśmy. No dobra, dobra. Pewnie byś wygrał. Kto wie?
O, dobra. Zapiszę sobie od razu. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie tą serię. Dobra, i mam tutaj interakcję.
Chłop, co otworzył to. Dobra, wchodzimy chyba, nie? Nie mamy innego wyjścia raczej. Dobra, wchodzimy.
Niesamowite.
Coś na środku jest. Chyba. Co to jest? R skanowanie, dobra. Dotrzyj do sanktuarium, zrobione.
W porządku, BD?
Brawo, kimkolwiek jesteś. Udało ci się przejść moją próbę i zyskać dostęp do sanktuarium i tego nagrania, jednego z wielu zapisów w tym droidzie. Nazywam się Ino Cordova. Nie znam twego imienia, ale znam twój cel. Los zakonu Jedi jest teraz w twych rękach. To miejsce, to sanktuarium jest świątynią zbudowaną przez zamierzchłą cywilizację Zeffo. Medytując tu, ujrzałem za sprawą mocy ostrzeżenie, wizję zagłady. Postanowiłem ukryć tutaj holokron Jedi, zawierający listę imion i miejsc pobytu dzieci wrażliwych na moc z całej galaktyki. Przed tobą wewnętrzna komnata sanktuarium, ale także kolejny test. Mogę powierzyć
Poczekajcie chwilę, przepraszam was. Ale muszę sobie w ustawieniach zmienić rozgrywkę. Napisy sobie włączę.
holokron tylko temu, kto przebył mą drogę i zrozumiał. Odszukaj ukryte grobowce trzech mędrców i naucz się postrzegać moc w taki sposób, jak niegdyś Zeffo.
Okej.
W tym droidzie znajdziesz wszystko, co potrzebne, by odbyć tę podróż. Udaj się na planetę Zeffo. Tam znajdziesz spokój w oku cyklonu.
Okej.
Powodzenia, Jedi.
Niech moc będzie z tobą.
I niech moc będzie z tobą.
O, właśnie. Kocham ten tekst. Zawsze. Zawsze i wszędzie jest.
Najwyraźniej to ciebie miałem spotkać.
Video one.
Wiesz, byłem całkiem sam przez jakiś czas. Bez żadnego celu i w ukryciu. Nie da się tak żyć. To nie dla Jedi. Czy droida. Cere miała rację. Dość już ukrywania. Hej. Chcesz poznać kilku moich znajomych?
O, czy ich chcę? Zefo. Co ja mam tu, przepraszam bardzo, zrobić? No, trochę daleko tam. Przyznam. Idę stąd. Nara.
Coś znalazłem.
Piu.
Na to wygląda. Będziemy czekać.
Ten tam dalej tam śpi. O! Kurczaczki. Dobra. Trochę expa z niego dostałem tam. Modliszka tam. Dobra. Szkielety dinozaurów.
Zeskanujesz?
Co to? Bip.
Przyjacielu, okazuje się, że Zeffo interesowała Dathomira. Dziwne. Tak pokojowa kultura przejawiająca fascynację miejscem pełnym mroku.
Aha, dobra, czy jeszcze inną planetę odkryliśmy przy okazji. I odblokowaliśmy skrócik.
BD-1, tu. Z powrotem powinno być szybciej.
Dobra, trudno, idziemy tędy. Jak szliśmy tędy, to sobie pójdziemy.
Mhm. Tam coś jest. A w sumie pójdziemy sekundy. I od razu tu. I tak. Brawo. A tu jeszcze miałem... O właśnie, takie coś. To sobie od razu...
Z tym?
Nie, co ja zrobiłem?
Niezła pomoc.
Dobra. No trudno.
BD-1.
Nie, BD-1, chodź. Tędy nie szliśmy jeszcze.
O, cześć mały.
Aha, tędy nie możemy. No dobra, trudno. Szorka. Dobra, siema. Dobra, cutscenka jest.
Przeszedłeś próbę.
Więc wiedziałaś o BD-1?
Wejdź na pokład. Porozmawiamy.
O, BD-1, to jest Greez. Hej, Greez.
A to co? Złaź z mojej sofy, no! Złaź mi z sofy już! Uciekaj stąd, won!
To jest BD-1. Jest z nami.
W nosie mam z kim jest! Masz pojęcie, jak trudno usunąć plamę po oleju z tapicerki tkanej z potoli?
Nie bardzo.
O, mam nadzieję, że wracasz z czymś lepszym niż ten droid.
Spokojnie, Greez. Tak. Opowiedz, Cal.
Sanktuarium wzniosła starożytna cywilizacja Zeffo. Jedi zwany Eno Cordova ukrył coś w jego wnętrzu.
Wiesz, co tam ukrył?
Holokron z archiwów. Zawiera listę dzieci wrażliwych na moc.
Następne pokolenie Jedi. Wiedziałam! O, Cordova, ty głupcze!
Znałaś go?
Tak! Szmat czasu temu. Był moim mistrzem. Cordova był odludkiem. Ten droid i ja jesteśmy pewnie jedynymi, którzy wiedzą o Bogano.
Zaraz, chwila, moment, chwila, moment. Holo, co?
Holokron. Zawiera informacje, ale dostępne tylko dla Jedi. Chwila, chyba miałam tu gdzieś jeden. Użyj mocy.
Mówi mistrz Obi-Wan Kenobi. Z wielkim bólem donoszę, że zarówno zakon Jedi, jak i Republika upadły.
Obi-Wan Kenobi.
Z tą listą wrażliwych na moc możemy odbudować zakon i pokonać Imperium.
No to do dzieła. Znajdźmy go.
Holokron jest ukryty w sanktuarium i żeby go zdobyć, trzeba podążyć ścieżką Cordovy. Wspominał coś o planecie Dathomira i ojczystym świecie Zeffo.
Dobra, to dokąd lecimy? Pytam, bo pomyślałem, że mógłbym coś upichcić.
Słuchaj, zanim wyruszymy, mam jedno pytanie. Dlaczego nie jesteś już Jedi?
Doświadczyłam czegoś, co mnie odmieniło. Więc odcięłam się od mocy.
Ale chcesz odbudować zakon?
Odbudowa zakonu to nasza największa szansa na pokonanie Imperium. A ty w co wierzysz?
Wierzę, że nie mogę ukrywać się przed Imperium, więc nie mam wyboru.
Kal, tak długo jak żyjesz, masz zawsze jakiś wybór. Jesteś z nami?
Zgoda.
Dathomira czy Zeffo? Twój wybór.
Dobra, widzowie, to może najpierw... Tam widzę jakieś planety, to może najpierw polecimy na Zeffo, co? Robimy tak. O, to jest holoskron chyba.
Dokąd, młody?
Dobra, tu bogano 50 zbadano, no to dawaj na Zeffo.
Greez, myślałeś kiedyś o zmianie wystroju?
Modliszki? Niby po co?
Przydałoby się trochę sztuki na ścianach, coś świeżego.
Personalizacja. BD1. Zamienię sobie. Modliszka? A, żółty.
Interesujesz się sztuką?
Zawsze ją lubiłam. Kiedy byłam młodsza, oglądałam wszystkie eksponaty, na jakie trafiłam w archiwach Jedi.
A ja sobie szybko jeszcze zapiszę sobie tam grę.
Je też krytykowałaś?
Podziwiałam.
Na szybko.
Gdy zostałam poszukiwaczką, zobaczyłam kilka.
Jeszcze personalizuję sobie miecz. Możecie też powiedzieć, czy gra nie jest za głośno, czy ja nie za głośno mówię. Możecie sobie, no wiesz, wiecie, możecie tam co chcecie. Eno Cordova, aktywator. Tu jest git, materiał. No dobra, normalny sedamy.
Dobra, gites mieczyk. Podoba mi się taki, szczerze. Dobra, lecę. Na miejsce moje muszę usiąść, to wylądujemy chyba. Dobra, lądujemy. Dobra, lecimy, jesteśmy prawie chyba.
Szykuje się niezła burza. To niezbyt dobry moment na lądowanie.
Tak, to dziwne. Wiatr zakłóca naszą komunikację.
Hej, Cordova wspominał o spokoju wokół cyklonu. Widzę osadę w samym środku.
To musimy tam lecieć.
Ech, przyjąłem.
No dobra. Ja też nie oglądałem żadnych filmików, ani w to nie grałem.
Małe turbulencje cię nie zabiją, młody. Chyba że wiatr się nasili.
Więc no.
Przekaż temu blaszakowi, że nikt go nie prosił o opinię.
Jestem pewna, że masz wszystko pod kontrolą.
No pewnie, że mam, tylko troszeczkę rzuca. Dobra, trzymać się, trzymać, trzymać! O! Ha!
Dobra.
Idealne lądowanie.
No.
Grizzly rządzi, kotku.
A, tylko że cały czas mamy zakłócenia łączności. Potrzebuję chwili, żeby to naprawić.
A ja poszukam śladów Cordovy.
Dobra, lecimy. Chyba.
Dobrze. Odezwę się, gdy rozwiążę problem.
Git, git. To lecimy.
Kal, tutaj.
Co to jest za miejsce? Teraz sobie odpalę mapę. Tam nie mogę przejść, to przejdę tędy. Dobra, dawaj, skanuj. O, skrzyneczka.
Wspaniale. Hej! Co to, BD-1?
Dobra, jakieś coś. Otwórz. Drzwi są zamknięte od drugiej strony.
Nie mogę przejść.
I teraz się nagle pojawiło czerwone, no to fajnie. Wejdę tędy, nie? A tam jakiegoś wilka widzę, czy coś. Jakiegoś mutanta. Ono. Rozrywają już tego szturmowca.
Uważaj, BD.
R, dobra, skanowanie.
Kal, słyszysz mnie?
Imperium. Znaleźli Zeffo.
Gdyby śledzili modliszkę, to już by się na nas rzucili.
O. Dobra.
Może szukają grobowców.
O, oby nie.
Lecimy na...
Właśnie uruchomiłam łącznik.
O, ej, co jest?
Próbuję się jakoś podpiąć do ich komunikacji.
No co jest? Trzech? Trzech na jednego to panda łysego. Dobra. Doskoczymy? Doskoczymy. Dobra, lecimy, widzowie. Po ścianie. Skaczemy. Jestem na dachu. Tędy. O, od drugiej strony chyba mogę otworzyć. O, właśnie. Skrót. O!
Strzelam! Dopadł jednego z naszych. Otworzyć ogień!
Dawaj, dawaj, no. No i dobra. I punkt umiejętności mam. Jeszcze sobie zeskanuję, będę miał więcej. O, trochę nawet dostałem za to skanowanie.
No brawo.
Co jest? I muszę to zatrzymać.
Ciekawe, co z nami będzie. Przestań się martwić, to nie my mamy. Jak myślisz, co to było? Jesteś bez szans! Nie!
Dobra, dawaj, no. No i umarli oboje. No i ogólnie tutaj sobie.
Mam cię!
No nie wiem, czy mnie masz. Dobra, umarł.
Zdejmę go!
No nie wiem. Co jest? Dwie zdążył.
Brawo.
A gdzie ja mam iść? No tu. Gdzieś chyba. Dobra. On już jest martwy, to wiemy. Dobra, idziemy tędy.
Co robisz tam na dole? Potwierdzam, przyjąłem. Cel jest zbyt daleko. Ruszyć się tutaj. Nie odpuszczać! Tylko ty i ja.
Dobra. Umarł w końcu.
Jesteś tam?
Dobra, zeskanowany. A.
Kto to jest?
A.
Nie zbliżaj się! Ani kroku!
Drugiego strzału to już nie trafił. Dojdziemy sobie tylko do zapisu gry i widzowie kończymy.
Sobie coś o... Nie odpuszczać! A nie ujdziesz stąd z życiem!
Raczej wy nie ujdziecie.
Jedi!
Dobra, umarł. Gdzie tu jest punkt zapisu?
Zhakujesz to? Ta, przykro mi z powodu łącza. Ale atak na szczura? Dzielny jesteś.
Dobra, lecimy tu. O, widzę już. Zregeneruje się drzewko umiejętności. No i teraz lecimy chyba w moc, nie? Zwiększono max zdrowia, dobra. Wyjdź. No i dobra, to by było chyba na tyle z tego odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do następnego. Cześć!